Cześć, witam serdecznie. Zanim przejdziecie do właściwego materiału, chciałem powiedzieć, że powstał on dzięki współpracy ze sklepem dla piwowarów domowych centrum piwowarstwa kropka p l. W ramach tej współpracy dla widzów kanału Browar Gdynia został przygotowany i przydzielony dziesięcioprocentowy rabat na wartość koszyka zakupowego. Wystarczy przed dokonaniem zakupów powołać się mailowo na hasło Browar Gdynia, a obsługa sklepu automatycznie przydzieli Wam rabat w wysokości dziesięć procent. A teraz zapraszam Was serdecznie na materiał. Drugi odcinek. Kafir Quake Black I P A. Woda jest zagotowana do siedemdziesięciu dwóch stopni Celsjusza. Wyłączone są w tej chwili palniki. No i co my teraz robimy? Czas wsypać słody z tego worka, te jasne słody, do tego garka i zostawić je tutaj na godzinie. Po pół godzinie trzeba je przemieszać. To co? Nie ma co się dalej bawić. Wsypujemy, y, słody. Ja korzystam z takiej, e, metody trochę pracochłonnej, ale dzięki temu nie tworzą mi się grudy. Ja o tym już mówiłem w poprzednich odcinkach. E, grudy to są wrogiem piwowara. Ja może zrobię to w ten sposób. No niestety bałaganu nie unikniemy i to chyba nigdy. E, grudy są wrogiem piwowara, dlatego że w środku takiej grudki, e, mamy sucho. A jeżeli mamy tam sucho, to znaczy, że tam, e, woda się nie dostaje i co więcej, co gorsza praktycznie, spadnie nam wydajność. Spadnie nam wydajność, jako że... A i tak się tworzą grudy, muszę wam powiedzieć. Takie niewielkie grudki i one są znowu w środku zupełnie, e, suche. Ja może jednak... To jest jednak praca... To, to był zły pomysł. To był zły pomysł, to jest zbyt... Lepiej tak sypać. Jak widzicie, samemu jest to do zrobienia. Ja cały czas tutaj, e, mieszam w kółko, sypiąc. Dzięki temu w miarę udaje mi się unikać grud. Nie do końca, bo widzę, że jednak coś tu się złego dzieje. Czy to jest trudne? Na pewno troszeczkę zniechęcające pod kątem czystości. Tak jak widzieliście, e, mam tutaj, e, już dwa wycieki. Jeszcze nie zacząłem piwa robić, a już dwa razy pociekło. To jest problem.
Ale żeby tylko takie problemy były w życiu piwowara, to ja tak czasami zerkam, czy tam coś nie cieknie. No jeżeli mamy normalny garnek, taki bez kranika, nieudziwniony, no to nie, ten, ten problem natychmiast nam się tutaj anuluje. W miarę wsypy-, wsypywania tych słodów ześrutowanych, temperatura w garze nam opada z siedemdziesięciu... Już, już mam bałagan. siedem, dobra, ja się bawię. Ja i tak, i tak to. Czyli cała nauka poszła w piach. <laughs> To jest piękne. Teraz mamy jedną wielką, ogromną... Ee, jedną wielką, ogromną, suchą grudę, którą ja tutaj postaram się rozbić. Żeby tylko takie problemy miał piwowar domowy. Ja powiem Wam tak, no piwo z zacieraniem to jedna z tańszych opcji gotowego wyrobu, że tak to brzydko nazwę nasze piwo. Cena takiej półlitrowej butelki przy standardowym stylu, to znaczy chociażby przy takiej apie, biterze, majdzie, oscyluje wokół dwóch złotych. Czasami spada, czasami jest ciut wyższa. Tego typu piwo, które tutaj robimy, no będzie droższe. Z racji tego, że używamy tutaj naprawdę sporej ilości chmielu. To nie był dobry pomysł, grud jest, powiem Wam, mnóstwo, no ale chciałem uniknąć destruk- dalszej des- destrukcji kuchni. Ja sobie je i tak tutaj pozamiatam. Tak wsypane piwo zostawiamy na e, godzinę czasu. E, w, mówią, że dobrze jest w takim worku, bo przypominam, że operuję w worku, e, po pół godzinie zamieszać piwo. Ja to oczywiście zrobię. Co więcej, po pół godzinie e, sprawdzimy sobie, jak ma się nasze piwo, czy się zatarło, czyli wykonamy próbę jodową. Tak sobie myślę, czym to rozbijać. Posłużę się zwykłą łyżką stołową, bo powiem Wam, że grud jest masa. Chyba to nie było, to nie był dobry pomysł, wsypanie, ale od tego jest ten kanał, żeby pokazywać plusy i minusy takiego zacierania w domowego. Dla, co ja mam na myśli mówiąc o wydajności? Bo taka grudka jest sucha i jeżeli oczekujemy piwa na poziomie siedemdziesięciu procent naszej wydajności, no to tego nie będzie. Ja tak oczekuję. Ktoś podpisał się, że tam kilka błędów zauważył i to dobrze, że coś takiego się pisze. Ten ktoś osiąga, nie pamiętam teraz nika, ten ktoś osiąga powyżej osiemdziesięciu procent na zacieraniu B I A B. No to jest wynik bardzo dobry. Nie wiem, jak się to dzieje, bo no mi się to nie udaje. Ja, jeżeli chodzi o ogólną efektywność, to tak, oczywiście. Natomiast efektywność samego zacierania to jest siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent, co uważam za nisko. Myśl mi przeszła nad zakupnem czegoś w rodzaju Grainfatera, czyli chociażby Brumonka, który jest najtańszy, czyli automatycznego kotła zaciernego, ale kolega, jeden z kolegów bardzo szybko mi to wybił z głowy. Wydajność na takim czymś jest średnio wesoła. Dużo jest atrakcji związanych z myciem. To mycie i utrzymywanie w czystości jest bardzo drogie, bo trzeba używać takiego środka, który nazywa P B W. O ile dobrze pamiętam skrót P W P, P B W chyba, który jest bardzo drogi, a pompa, która tam jest używana do recyrkulacji w takich sprzętach, też do końca nie spełnia swojego, swojej roli. Dobra, wszystkie grudki mam już rozbite. Powtarzam, to nie był dobry pomysł. Mogłem jednak sypać sobie tak e, powoli. Gdzieś mi się nagle pospieszyło i, i wykonałem klasyczny błąd wynikający z szybkości, za dużej szybkości. Temperatura po takim wmieszaniu, bo straciłem trochę więcej. A nie, proszę bardzo. Jednak to jest zaleta takiego garka z dużym, grubym, potrójnym albo i pff, nie wiem jakie tu jest dno, w każdym razie bardzo grube. Nadal mam siedemdziesiąt stopni. To jest trochę za wysoko. Mam nadzieję, że to opadnie. Jeżeli nie, to przestawię garnek w inne rejony tej kuchenki, czyli tutaj, no bo oczekuję sześćdziesięciu pięciu stopni, sześćdziesięciu ośmiu to tak maksymalnie. Ja to chyba w ogóle zrobię teraz. O, tak trochę odstawię, żeby dół przestał grzać. Za słodkie to piwo wyjdzie. Co prawda jest plus tego, będzie mniej alkoholu, bo im wyższa temperatura zacierania, tym mniejsza ilość alkoholu objętościowo, ale chyba i wagowo też. Dobra, nie mam już żadnej grudki. Bardzo ładnie to wygląda. Już jest w miarę ciemno, kolor jest bursztynowy.
To nie będzie jasne piwo, to fajnie. Zapytacie, kiedy dodać takie mieszanie w ogóle w dużym browarze jest non-stop, ustawiczne. W dużym browarze, w garkach, tak szukam, szukam tego słodu ciemnego. O, tutaj jest. Ten słód ciemny dodajemy na końcu, na końcu zacierania, po próbach jodowych i tak dalej, i tak dalej. To jest dobre, dlatego że to, co w tej chwili robię przy zacieraniu, gdybym miał termostat, który by dogrzewał ogrzewanie, to mamy w tym momencie równą temperaturę na tych czterdziestu pięciu centymetrach. Mamy dzięki temu lepszą pewność, że piwo będzie wykonane zgodnie ze sztuką piwowarską i zgodnie z tym, co zakładaliśmy. A tak bardzo szybko się okaże, że tutaj mamy bardzo gorąco, tutaj piwo jest brze-, zacier, brzeczka, to jeszcze nie piwo, jest trochę bardziej schłodzone. Jak już pamiętacie, ja testowałem jeden z zestawów ze sklepu Centrum Piwowarstwa i to było piwo marcowe, wyszło idealnie. No mam nadzieję, że tutaj przy Black I P A wyjdzie też idealnie. Zresztą już widzę, że ten kolor, ten kolor będzie ładny, bo on jest ciemnobursztynowy, ja się powtarzam. Czyli jak dodamy jeszcze do tego słodów ciemnych, to piwo będzie po prostu czarne, ale yy, mimo wszystko yy, przypominam, że Black I P A nie musi być czarne, to jest pomyłka, tak? Bo w, są browary, które dążą do tego, żeby to było czarne piwo, a potem po drodze dzieje się coś takiego, że to piwo jest tak bardzo zaczerniane e, słodami, e, Karafa dwa na przykład, e, nie specjal, tylko dwa, że staje się stoutem, staje się palone, amerykańskim stoutem zamiast e, właśnie piwem pod tytułem C D A, Cascadian Dark Ale. E, też chciałem Wam powiedzieć taką ciekawostkę, że Karafa dwa spe-, Special od słód od Weyermanna, Special, e, to jest słód, który jest pozbawiony łuski i on nie daje, nie powinien dawać paloności. W warunkach domowych on nie daje paloności, ale okazuje się, że w waru-, warunkach dużych garów, w warunkach browarniczych, taki słód użyty bez ograniczeń, czyli tak jak w domu, aby tylko piwo było ciemne, da paloność i to taką, że w głowie się nie mieści. Zapewne jest to spowodowane wydajnością na dużych garkach. Jak widzicie, gaz jest wyłączony, jakichś wielkich strat energii nie ma, trzeba tylko podgrzać wodę. No i potem przez godzinę, e, patrzeć na piwo, pilnować temperatury, bo te są najważniejsze w piwowarstwie domowym. No potem pozostaje jeszcze godzina, bądź tak jak w tym piwie, półtorej godziny gotowania. Dlaczego półtorej godziny akurat w Black I P A? Dlatego, że, e, damy dojść do głosu reakcji Maillarda, czyli do Z, o ile dobrze pamiętam, skarmelizowania poprzez gotowanie. Akurat w tym piwie to będzie ok. Mamy niewielką ilość karmeli, około dwieście gram, ale piwo, które jest przegotowane, jakby samo się jeszcze dosładza. I oczywiście ciemnieje. Ale jest to jak najbardziej pożądane zjawisko w stylu Black I P A. Czarne, chociaż to samo w sobie jest dziwne, nie? Bo black, czyli czarne, India Pale, blade. Czyli czarne, blade piwo górnej fermentacji. Stąd nazwa Cascadian Dark Ale. To już bardziej jest, jakby pasuje do tego stylu, ale wiadomo, że wszyscy i tak i tak przyzwyczaili się do nazwy Black I P A. I ona jest często stosowana na etykietkach piw rzemieślniczych. No dobrze, moi drodzy, to e, dajcie mi pół godziny. Ja zostawiam to piwo na pół godzinki, szukam mojej kawy. A tu. A co ciekawe, w ogóle zmierzyłem tak z ciekawości P H na wodzie tylko i wyłącznie tych płatkach jęczmiennych błyskawicznych. Zero. Zero briksów. A jednak potem okazuje się, że summa summarum one podnoszą balling. P H było siedem przecinek dwa. Ja teraz sprawdzę, jakie ze spadkiem P H. To jest P H-metr profesjonalny. On koryguje odczyt pod kątem temperatury, także to nie jest jakiś tam AliExpress żółty. Aczkolwiek on też mi się sprawdzał do tego momentu, potem się rozjechał. No i jest sześć zero dziewięć, sześć zero osiem. Jest spadek P H, ale cały czas rośnie temperatura, więc chwilę poczekajmy. Przy sześćdziesięciu czterech mamy w tej chwili zacier na temperaturze sześćdziesiąt cztery stopnie, czyli ok. I P H sześć przecinek cztery, sześć piętnaście. A delikatnie rośnie temperatura. sześćdziesiąt cztery przecinek cztery i sześć piętnaście P H, czyli jest spadek. Dochodzimy do tak zwanego P H neutralnego. Woda z alkalicznej powoli, powoli zmienia swój odczyt na neutralny. Chociaż jeszcze trochę daleko. To co? Ja myślę, że to by było na tyle. Może pod koniec jeszcze tego odcinka zmierz-, zmierzymy, zmierzymy sobie mm, jodowym roztworem. Ja zawsze nie, nigdy nie pamiętam, jak to się nazywa. Roztwór wodny jodu, dobra. No generalnie zobaczymy, czy się zatarło, tak? I zakończymy ten odcinek pod tytułem Zadajemy słody do gara. Żegnam Was, do zobaczenia na próbie za pół godzinki, a dla Was właściwie za chwileczkę.